Siemanko, siemanko, witaj na kanale Koko i Loko. Dzisiaj to ja przejmuję ten kanał i zabieram Was do upiornej pizzerii. Jak tutaj jest przerażająco, czy Wy to widzicie? Cudowny halloweenowy event rozpoczął się właśnie w tej restauracji. Mogę sobie wybrać teraz, kim chcę zostać w tej pizzerii. Zobaczcie, mam do wyboru bycie kasjerem, bycie kucharzem, bądź bycie pakowaczem. Zobaczcie, ile tutaj jest zadań. Mogę być dostawcą pizzy, mogę być też dostawcą produktów. Labirynt strachu, nie mam pojęcia, co to jest, ale wolałabym zostać bardziej stacjonarnie w pizzerii. Tak więc wybieram na dzisiaj rolę kucharza. Patrzcie na to, przybrałam ekstra wdzianko, mam, słuchajcie, świetny, świetny czepek kucharski. No i teraz zobaczymy, co ja muszę tutaj zrobić, żeby wszystkie zamówienia zostały idealnie zrobione. Teraz patrzcie, ja tutaj mam do wyboru, czyli tam jest piec. Dobra, słuchajcie, ja mogę teraz wrzucać na taśmę gotowe pizze. Ach, to było niezamówione. A co jest zamówione? Słuchajcie, chyba to są te pizze, które są zamówione. Ja nie wiem, czy ja to dobrze robię. Ej, nie, o co tu chodzi? Ja idę, słuchajcie, na zewnątrz zobaczyć, jakie tutaj są zamówienia. Ej, nie, wcieliłam się tutaj w rolę kasjera. Czyli wystarczyło, że przeszłam na to drugie stanowisko. No dobra, sprawdźmy w takim razie, jak się sprawdzę w roli kasjera, bo bycie kucharzem totalnie mi nie poszło. Czy mogę przyjąć twoje zamówienie? Zobaczcie, nawet klienci są przerażający. Daj mi sekundę, no zaraz zobaczymy. On chce taką pizzę. Proszę bardzo. Rządzisz! Płatność zwiększona. Ej, super! Czyli bycie kasjerem w pizzerii wcale nie jest takie trudne. Zapytamy kolejnego klienta, co on by chciał, ale on jest zbyt daleko, więc muszę do niego podejść. Cześć, co mogę podać? Wszystko wygląda pysznie, chwilkę. Dobra, ten chce zwykłą pizzę z serem, więc ja już tutaj ją kliknę i idę tutaj do kolejnego klienta, bo on się za chwileczkę obrazi, że ja go ominęłam. Dobra, witaj, co chciałbyś zjeść? Fajnie, że mogę sama sobie tutaj wybrać ten dialog. Potrzebuję chwili na decyzję. Dobra, ten też chce z samym serem. Okej, załatwione. I teraz mam kolejnego, słuchajcie, przerażającego klienta. Spójrzcie, jak on wygląda. Przyjmę twoje zamówienie, a następnie możesz sobie usiąść. Teraz zmieniłam trochę tryb wypowiedzi. On chyba nie umie mówić. O! Wow, powinieneś dostać podwyżkę. Dzięki. Idzie kolejny przerażający klient w jakimś, słuchajcie, kapeluszu, ale on nie ma głowy. Poproszę twoje zamówienie, niech to będzie szybka konwersacja, bo ja się trochę go boję. Kiełbasa czy pepperoni? Jednak zdecydował się na pepperoni. I teraz mamy tutaj takiego kościotrupa. Ej, dostałam wypłatę. Mogę rządzić, słuchajcie. Wypłać zarobki. Ekstra, zarobiłam 192 monety. Jaką pizzę chciałbyś? Ale on się na mnie patrzy, czy wy to widzicie? Nie wiem, co to było za zamówienie, ale to na pewno nie była pizza. Ja jestem przerażona, zobaczcie na to, jak oni się na mnie patrzą dziwnie. O! Hej, hej, co mogę ci podać?
I tu następny. Rozmowa zakończyła się, ponieważ odszedłeś zbyt daleko. Ej, to nie, szybko muszę tutaj wrócić za ladę i zrobić mu pizzę. Dobra, będę stała na ladzie. To czy on coś zamawia, czy nie zamawia? Dostałam kolejną wypłatę, nie wiem za co, skoro od tego czasu nie obsłużyłam żadnego klienta. Ej, dobra, zdecydował się. Dobra, odpuścimy sobie na chwilę bycie kelnerem. Ja chcę tutaj zwiedzić, słuchajcie, tą restaurację. Ale nie, ja tutaj nie muszę zbierać. Ja tutaj nie muszę nic zbierać, to się zbiera samo. Dobra, no to obsłużymy. W takim bądź razie obsłużymy jeszcze tego pana. Nie spiesz się i zamów, kiedy będziesz gotowy. Strasznie długo to trwa, słuchajcie. Ja wam to trochę tnę, ale naprawdę długo oni się zastanawiają. Zapytałam się go już 3 razy, a on nie był gotowy. Dobra, słuchajcie, idę zrobić jeszcze jedno podejście do bycia kucharzem. Muszę chyba podpatrzeć, jak oni to robią. Ej, dobra, już chyba wiem, o co tutaj chodzi. Wybierają ciasto. Czekajcie, muszę się tak ustawić. Już wiem. Tu muszę robić wszystko, co jest na tej liście zamówień. Ser jeszcze. A czemu tej pizzy nie mogę teraz tutaj przełożyć? Czekajcie, ser. I to mięso. Nie wiem, czy ta pizza właśnie tak wygląda, ale chyba tak. Poszła. Nieugotowany. Czyli coś tam chyba jednak zepsułam. Może jednak ten sos pomidorowy powinien na tym być? A teraz? Nieugotowany. Dlaczego moje pizze są odrzucane? Na moje ona wygląda identycznie jak tamta. Patrzcie, są tylko 3 zamówienia. A teraz z samym serem? Też nie. Może więcej tego sera muszę dać? Nieugotowany. Nie sprawdziłam się w roli kucharza. Totalnie. Idę zobaczyć, w jaką jeszcze rolę mogę się wcielić. Wychodzimy na zewnątrz. Jak tutaj jest przerażająco. Słuchajcie, tu jest otchłań, tu jest woda. Ja sobie w ogóle po tej wodzie chodzę. Ja chcę iść zobaczyć, czy ja mogę się wcielić w tą rolę, co tam była z tą łódką, ale ja muszę ją teraz znaleźć, słuchajcie. Słuchajcie, po drodze, jak szukałam łódki, zauważyłam, że są tutaj też inne pomieszczenia i chcę sprawdzić, co w nich jest. A, mogę sobie tutaj kupić średniowieczną latarnię. Patrzcie, ja przyniosłam mu ten ser. Miałam cały czas w ręku ser i ja go tam zostawiłam. Idę do sklepu ze zwierzętami. Na nic mnie tutaj nie stać znowuż. O, witaj, jak mogę ci pomóc?
Chcę sprzedać mojego zwierzaka. Chcę więcej miejsca w inwentarzu zwierząt. Ok, to pozwoli ci nosić jeszcze więcej zwierzaków. 12 tysięcy monet! Sorry, nie stać mnie na to. Nara. Idziemy dalej. Genialnie jest zrobione to miasteczko. Idealne, słuchajcie, na event halloweenowy. Trochę przerażające, ale naprawdę świetnie to wygląda. Tutaj są domy poszczególnych osób i widzę, że też sobie tutaj wszyscy zwiedzają. A ja niestety nadal nie znalazłam tej łódki, która była na początku. Ale będę jej usilnie szukać. Zbliżam się powoli znowu do wody, ale nadal nie widzę łódki, więc nie wiem, czy ona tutaj gdzieś będzie. Nie. Ej, poczekajcie, tam jest jakieś molo i jest jakaś łódka. Zaraz zobaczę, czy to jest na pewno to. Czemu nie mam ciała, słuchajcie, swojego? Jest tylko moja głowa. Ale odlicza się jakiś czas, więc coś się chyba za chwilę zadzieje. Gdzie mnie to przeniosło? Jestem przerażona. Nie wiem, gdzie teraz będę płynąć z tym przerażającym człowiekiem bez nogi. To było dziwne doświadczenie, bo mnie to po prostu, słuchajcie, wyrzuciło. O, to jest właśnie ten labirynt strachu. Dostałam jakiś nieoczekiwany czek, 380, spoko. Lubię tak dostawać kasę. Nie do końca wiem, za co ją dostałam. Ale próbuję zrobić jeszcze jedno podejście do tej łódki. Może to jest właśnie moje zadanie. Może ja muszę stąd wyjść. Gdzie ja jestem? Słuchajcie, musicie mi uwierzyć. Mam gęsią skórkę po prostu. Tu jest tak przerażająco. Tutaj są same dynie, ale są też jakieś drzwi. Ja tam wejdę. Trochę się boję. Jezu, dlaczego tutaj jest tak ciemno? Mimo tego, że mam ten lampion, to po prostu kręcę się w kółko chyba. Dobra, tutaj mam ślepą uliczkę. Ja nie wiem, czy ja dobrze idę. Kolejna ślepa uliczka. Kolejna. Przerażająco tutaj jest. Ej, tutaj jeszcze nie byłam.
<gasps> Już myślałam, że zabłądziłam, ale nie. Tutaj, słuchajcie, jeszcze nie byłam. Jest jakaś skrzynia! Ej, znalazłam skarb! Znalazłam skarb. Pierwszy z 7. A skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest reszta tego skarbu? Nie mam tutaj żadnych wskazówek. Muszę, słuchajcie, randomowo skręcać i tego skarbu szukać. Nie spodziewałam się, że z bycia restauratorem nagle przejdę, słuchajcie, do tak przerażającego etapu, jakim jest szukanie skarbu w jakimś zamku. Kurczę, szkoda, że nie mam żadnej mapy. Ej, czekajcie. Dobra, znowu ślepa uliczka. Nie, mam wrażenie, że mogłabym się tutaj, słuchajcie, kręcić w kółko i kompletnie nie wiem, gdzie byłam w danym miejscu przed chwilą, bo wszystkie te przejścia wyglądają totalnie identycznie. Nie ukrywam, że trochę się boję. Ale tutaj te skały się trochę zmieniły. Nie, no słuchajcie, tutaj ktoś ewidentnie przekombinował, bo powinna być jakaś mapa, cokolwiek. Ja totalnie nie wiem, gdzie jestem. Nie umiem znaleźć drogi do wyjścia. Nie umiem znaleźć... <gasps> Kolejny skarb! Czyli da się je znaleźć. Ich jest aż 7. Ale ja nie wiem, czy ja podołam. Żebym mogła zostawiać sobie, słuchajcie, jakieś przedmioty na tej trasie. Na przykład, żebym po prostu wiedziała, że już tam byłam. Wiecie, o co chodzi? Jest kolejny! Ale szybko udało mi się znaleźć trzeci. <gasps> Co to było? Boże, on na mnie już wszedł i nie chce mnie puścić. Czy on nadal za mną idzie? Nie, nie ma go, zgubiłam go. O, on tam jest! Nie, to jest, słuchajcie, przerażające. Ja odpaliłam tą gierkę, bo chciałam grać sobie w lajtową restaurację, a nie, słuchajcie, uciekać przed jakimś kościotrupem z głową dyni. Słuchajcie, naprawdę gęsia skórka mi wyszła, tak się przestraszyłam, no po prostu to było coś niesamowitego. Żałuję, że nie znalazłam więcej skarbu, tutaj właśnie wróciłam do miejsca, w którym znalazłam ten pierwszy, ale mimo wszystko myślę, że i tak mi się fajnie udało w takich totalnych ciemnościach znaleźć aż 3 skarby. Dajcie koniecznie znać, czy wy w to graliście i czy mieliście okazję takie skarby znaleźć i czy znaleźliście je wszystkie.
Ja jestem przerażona. I w tym halloweenowo przerażającym klimacie żegnam się z Wami. I oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. Na razie!